O wyznaczonej godzinie na swoich miejscach zasiadło zaledwie 10 z 21 radnych. W porządku obrad było 13 punktów dotyczących zmian kadrowych w Urzędzie Miejskim.
Były projekty uchwał, które mogły mówić o ewentualnym odwołaniu radnych z niektórych funkcji. I sądzę, że to, nie wiem, albo lekceważenie, albo strach, albo buta spowodowała, że no po prostu pan przewodniczący uciekł i się gdzieś tam schował w krzaki.
Oprócz przewodniczącego na sesji nie stawił się także jego zastępca. Uchwały dotyczące ich odwołania również znalazły się w porządku obrad.
Nie mieli odwagi stawić czoła po prostu tej sesji. Po prostu zwyczajnie, normalnie. Chcą nawet wypowiedzieć się, że nie zgadzają się z odwołaniem. No może mogli się wytłumaczyć. Nie. Zwyczajnie tchórzowsko uciekli. Bo to dla mnie to jest zwykła ucieczka.
Mocne słowa padały z ust praktycznie wszystkich obecnych na sali radnych.
To są osoby niekompetentne, mało wiarygodne i nie do końca są jakby no, odpowiedzialne. Dzisiaj mamy dowód i przykład tego, jak postępują, jak liczą się z naszymi wyborcami, ze swoimi wyborcami.
Przewodniczący Rady Miejskiej Adrian Hałuszka nie odbierał telefonu. Jego zastępca tłumaczy swoją nieobecność okresem urlopowym.
Nie widziałem najmniejszego powodu przerywania urlopu tylko dlatego, że grupa sfrustrowanych i straumatyzowanych ludzi po przegranych wyborach zarzuca większości nas, powołując się jakby na brak zaufania całej Rady, że stracili zaufanie do nas.
Na niedoszłej sesji nadzwyczajnej pod głosowanie miały zostać także poddane wnioski o odwołanie przewodniczących czterech komisji: spraw społecznych, rewizyjnej, skarg, wniosków i petycji oraz gospodarczej.